Rzeczą jest być z wami dzisiaj w tej społeczności Koinonia.
And it's a pleasure to be back in Poland again.
I też radością dla mnie jest być ponownie w Polsce.
This is now my third visit to your country.
To jest już moja trzecia wizyta w waszym kraju.
It's gone very quickly.
Oj, szybko one mijają.
Uh, I don't know where the week has gone, it's just flown by.
Nie wiem, gdzie się ten tydzień podział, już po prostu cały minął.
But it's been very good to be here again this year.
Ale dobrą rzeczą być, było być z wami w tym roku jeszcze raz.
This week, of course, we've been thinking about creation and the early history of the world.
Oczywiście w związku z konferencją myśleliśmy dużo o stworzeniu, o początkach świata.
And I wanted to share for a, a few moments this morning about the, the account in Genesis of Noah's Ark.
A dzisiejszego poranka chciałbym podzielić się z wami kilkoma myślami na temat zapisu biblijnego Ar- potopu Ar- i Arki Noego.
And I want to ask the question, is Noah's Ark just a fairy tale or is it a fact?
Chciałbym zacząć od pytania, czy myślicie, że to była jakaś baśń, legenda, czy fakt historyczny?
The story of Noah's Ark, of course, is very well known, even among non-Christians.
Historia Arki Noego jest powszechnie znana, nawet pomiędzy, pośród, po, pomiędzy niewierzącymi.
But very often it's taught to children as if it's just a story, a, a fable or something like that.
Ale bardzo często dzieciom opowiada się, że to jest taka po prostu baśń, bardziej legenda.
I'm sure we're all familiar with pictures like this one from children's books,
Myślę, że rozpoznajecie ten rodzaj rysunków w książkach dla dzieci,
where we see the giraffe with his head stuck out of the window at the top,
gdzie widać z tego otworu w dachu wystaje szyja żyrafy.
and the elephant getting stuck in the doorway.
A słoń trochę się tam utknął w wejściu, do, w drzwiach.
But if that's our view of Noah's Ark, then we're in for a surprise.
Ale jeśli to jest nasze postrzeganie Arki Noego, to możemy być mocno zaskoczeni.
Because this is not a biblical picture at all.
Bo to wcale nie jest biblijny obraz tego, jak wyglądała Arka.
And most of the retellings of the story, including those in children's books,
A wiele tych historii, które są na nowo przepisywane i powtarzane na ten temat, nawet w książkach dla dzieci,
including perhaps the books that we ourselves give to our children,
nawet w tych książkach, które sami dajemy w podarunku naszym dzieciom,
get the facts completely wrong.
to w tych książkach jest mnóstwo zamieszania, jeśli chodzi o fakty.
And perhaps we need to think again about the kind of books that we give to our children.
Może jest czas, żeby zastanowić się głębiej, jakiego rodzaju książki powinniśmy fundować naszym dzieciom.
Are we, without even realizing it, teaching them that this story isn't really to be believed?
Dlatego, że te książki w pewnym sensie przedstawiają tę historię trudną do uwierzenia, że tak naprawdę chyba nie było.
There are many things that we think we know about this story that are actually not true.
Bo jest wiele rzeczy, które myślimy, że są w tej historii, ale które naprawdę nie, nie miały miejsca.
Everybody knows that the animals went in by twos.
Wszyscy wiemy, że zwierzęta wchodziły do arki parami.
But actually the Bible says that some of them went in by sevens.
Ale w rzeczywistości Biblia podaje, że niektóre wchodziły nawet siódemkami.
Also, Noah's Ark didn't look anything like this.
Podobnie kształt Arki Noego wcale tak nie wyglądał.
The Bible says it didn't look like a boat, it was a big rectangular barge.
Biblia podaje wymiar, kształt arki, że to nie była jakaś łódka, to było bardziej wielkie pudło prostokątne, prostopadłościenne.
And Noah and his family were in the ark for seven days before one drop of rain fell.
Natomiast rodzina Noego siedzieli w tej arce przez całe siedem dni, zanim pierwsza kropla deszczu spadła.
We also think that we know the flood lasted for forty days and nights.
Często też pamiętamy o tym, że czterdzieści dni i nocy trwał potop.
Well, that's how long the rain lasted.
A to tylko tyle deszcz padał.
But in fact, the flood lasted for over a year.
A w rzeczywistości cały potop trwał ponad rok.
So you can see that many of the things we think we know are actually perhaps not really the case.
Więc często jest tak, że rzeczy, o których myślimy, że dobrze wiemy, tak naprawdę w rzeczywistości miały miejsce inaczej.
So we need to get rid of this picture from our minds.
Więc przede wszystkim musimy wyrzucić ten stary obraz Arki z naszych umysłów.
Now, it's hardly a surprise, is it, that the skeptics ridicule the story of Noah's Ark,
I nic dziwnego, że sceptycy wyśmiewają tę koncepcję Arki Noego.
when even most Christians don't get the story right.
Kiedy nawet większość chrześcijan tak naprawdę nie jest precyzyjna, jeśli chodzi o fakty.
The skeptics have a field day. Uh, they, they, they love this, uh, this image of Noah's Ark.
Sceptycy bardzo lubią ten taki stereotypowy obraz Arki Noego.
Like this uh, article that was published in a humanist magazine.
Na przykład ten artykuł, który był opublikowany w czasopiśmie Humanista,
It was a special issue called The Impossible Voyage of Noah's Ark.
to było szczególne wydanie, które zajęło się tematem Niemożliwa wyprawa Arki Noego.
And they show the belief in creationism represented as the Ark.
I przedstawili tutaj na obrazku i w tekście przekonania kreacjonistów na temat Arki.
And the Ark is full of holes.
I Arka jest pełna dziur.
And this author has tried to raise lots of problems with Noah's Ark, with the Noah's Ark story.
I autor tego artykułu stara się podać wiele powodów, które byłyby problematyczne w historii Arki Noego.
They say that you can't possibly believe this account anymore.
On twierdzi, że absolutnie niemożliwą rzeczą jest dalej wierzyć, że to było faktem.
And I want to consider some of these problems that the skeptics raised.
A dzisiaj chciałbym omówić kilka tych problemów, które podniósł właśnie ten sceptyk.
I want to look at three questions in particular.
W szczególności chciałbym zająć się trzema pytaniami.
How could so many animals have been taken on the ark?
Pierwsze pytanie, jak to jest możliwe, żeby aż tyle zwierząt zmieściło się w takiej arce?
How did Noah and his family manage to care for them all?
Jak rodzina Noego mogła w ogóle zająć się takim mnóstwem zwierząt?
And where is the evidence for The flood that we can see today?
A gdzie dzisiaj możemy znaleźć jakiekolwiek dowody na istnienie potopu?
Now, of course, the Bible doesn't give us all of the details,
Oczywiście Biblia nie dostarcza wszystkich szczegółów tej historii,
but by looking back into ancient history, we can see the kinds of things that would have been available to Noah and his family.
ale patrząc na historię starożytną, możemy odkryć wiele szczegółów, które były dostępne dla Noego w jego sytuacji.
And I believe that we can show that this biblical account can be defended in a rational way.
I chcę pokazać, że zapis biblijny historii Noego może być broniony w sposób bardzo rozsądny.
The first thing that we need to understand is what the flood was really like.
Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrozumieć, to jest zakres i zasięg tego potopu.
It was definitely not like the version in children's storybooks.
To oczywiście było coś dużo większego niż wersja książek dla dzieci.
The Bible says this was a catastrophe beyond our imagining.
Biblia przedstawia to jako katastrofę po, przekraczającą wszelkie nasze wyobrażenie.
In fact, in some ways, the word flood doesn't really convey the enormity of this event.
Tak naprawdę samo słowo potop nie przekazuje pe- pełni znaczenia tego wydarzenia.
In the Hebrew language, the word mabul is used to refer to the flood.
W języku hebrajskim, żeby oddać to znaczenie, było użyte słowo mabul.
And that word is used in only one other place in the Old Testament outside of the Genesis account,
Poza opisem katastrofy Noego jest to słowo użyte już tylko jeden raz, drugi raz w Starym Testamencie.
which is in Psalm twenty-nine and verse ten.
W Psalmie dwudziestym dziewiątym, w wersecie dziesiątym.
And there the author is also thinking about the flood.
I tam też jest to wzmianka o potopie.
And in the Greek New Testament, we also have a unique word for the flood.
W Nowym Testamencie, który był napisany po grecku, też mamy unikalne słowo użyte dla opisania sytuacji potopu.
It's the word cataclysmos.
I tam jest użyte słowo kataklizmos.
And the fact that these unique words are used in the Old and New Testaments tells us that this was like no other flood.
I sam fakt, że bardzo unikalne słowa zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie były użyte dla opisu tego potopu, pokazują, że to było naprawdę coś więcej niż zwykłe powodzie.
This event was unparalleled in history.
To wydarzenie nie miało żadnego precedensu w historii.
In fact, the Bible makes it clear that this was a global flood, not just some regional or local flood.
Biblia przedstawia to, że to był globalny, ogólnoświatowy potop, a nie jakaś, jakieś lo- lokalne podtopienie.
Some Christians have been intimidated by the claims of the skeptics,
Niektórzy chrześcijanie byli na tyle onieśmieleni twierdzeniami, śmiałymi twierdzeniami sceptyków,
and so they've tried to reinterpret Genesis just to mean a local flood.
więc starają się reinterpretować zapis Genesis, Księgi Rodzaju, twierdząc, że to był tylko lokalna, lokalna powódź.
But the Bible is very clear on this point.
Ale Biblia bardzo jasno to przedstawia.
We only need to look at the purpose of the flood.
Po pierwsze, wystarczy, żebyśmy spojrzeli na cel, dlaczego Bóg zesłał potop.
The intention of God in sending the flood was, Was to wipe mankind from the face of the earth.
Bo zamiarem Boga, zamysłem Boga w zesłaniu potopu było e, jako sąd e, zniszczenie całej ludzkości z powierzchni ziemi.
Because the whole earth was wicked and full of violence.
Ponieważ cała ziemia była e, pogrążona w grzechu, e, przemocy, no, złu.
We also can consider the depth and the duration of the flood.
Możemy też e, rozważyć głębię, e, czas trwania tego potopu.
The flood covered the tops